Szanowni Państwo, mieszkańcy miasta i gminy Pruchnik, w imieniu własnym samorządu miasta i gminy Pruchnik oraz pracowników urzędu pragnę złożyć Państwu najserdeczniejsze życzenia. Życzę, aby te święta minęły Państwo w atmosferze miłości, radości płynącej z betlejemskiego żłóbka. Życzę, aby te spotkania rodzinne, które odbędą się w czasie tych świąt, napełniły Państwa radością oraz optymizmem przed nadchodzącym nowym rokiem. Życzę, aby w nowym roku spełniły się Państwa wszystkie marzenia, wszystkie plany. Życzę, aby ten rok minął w spokoju i pokoju. Życzę, aby w tym roku nie brakło Państwu niczego, co jest potrzebne do codziennego życia.